Dzień dobry, tu Patryk Chilewicz.
Cześć wszystkim. Madam
Witamy Was w ogóle i dziś odpowiemy na Wasze pytania.
odpowiada. W ogóle maniacy pytają, w ogóle Poland odpowiada.
Zgadza się, pytają za pomocą maila. Wpisujecie vogulepoland@gmail.com, wpisujecie swoje pytanka, my te pytanka zbieramy, przechowujemy, no i później wypruwamy te najfajniejsze i odpowiadamy. Jesteś gotowy?
Zawsze.
Drogie seniorki, żyjecie w świecie celebrytów i tych wszystkich gwiazd, ale nigdy nie zdradziliście swoich celebrity crush. Więc moje pytanie brzmi, czy w ogóle macie jakiś? Pozdrawiam myszę i rybę, no i was seniorki. Ada wysłano z Ząbek.
Pozdrawiamy Ada i pozdrawiamy Ząbek.
Ada, czy to wypada?
To prawda.
Naprawdę, zadawać takie pytanie po prostu małżeństwu szczęśliwemu.
No ale trzeba na nie odpowiedzieć jakoś.
Ja bym w ogóle nie nazwał tego, że żyjemy w świecie celebryckim. Myślę, że żyjemy na podobnym poziomie świata celebryckiego, co wy wszyscy, po prostu obserwując go z internetu.
To prawda.
Myślę, że
Wiecie, my się wyprowadziliśmy świadomie, rezygnując z tych wszystkich ścianek, blasku fleszy i wszystkich innych pierdół.
o czym oczywiście więcej znajdziecie w naszej książce.
Tak.
Nie wiem, ile minęło czasu od jakiejś naszej takiej imprezy celebryckiej, na której byliśmy, no ale musiało to być z 5-6 lat.
Tak.
Albo więcej. Ale wracając do tego crusha, no to ja pozwolę odpowiedzieć mojemu mężowi najpierw.
Nie no, ja czytam pytanie, więc ty odpowiadasz. Później ty będziesz czytał pytanie, ja będę odpowiadał.
Ja nie wiem właściwie, czy coś takiego mam. No to jest taki wrażliwy temat. W sensie, co jest crushem? No wiecie, wszyscy mamy różne gusta dotyczące różnych rzeczy i tak samo niektórzy ludzie wydają się dla nas osobiście bardziej atrakcyjni, bo po prostu tak są stworzeni przez naturę.
Po prostu odpowiedz na pytanie. Dobrze, a jaka jest odpowiedź na pytanie?
No, ja nie chciałbym się zagłębiać w ten temat, ponieważ wiem bardzo, jak tutaj mojego partnera tutaj rozmówczego to drażni.
Twoja? Wcale nie.
Oczywiście, że tak jest. Oczywiście, że tak jest. Ja nie wiem, jak to nawet się wydarzyło, jak to się zadziało, ale dobrych kilka lat temu jakoś wyszło w rozmowie, że uważam, iż pewien zagraniczny aktor jest atrakcyjny i od tamtego momentu Patryk go nienawidzi.
Ja wiem, jak to się zadziało.
Nienawidzi go. Zawsze, gdy pojawia się jakiś film, nawet nie, że chcę go obejrzeć, czy proponuję, bo już wiem, że tego nie robić, to on sam zaczyna. O, twój ukochany. Coś w tym stylu, rozumiecie to?
Od czego to się zaczęło?
To się zaczęło od... O Jezu, aż mi się czerwone zrobiło. To się zaczęło od tego, że twoja ówczesna przyjaciółka powiedziała to na głos.
Aha, no dobra, no nie wiem. I chodzi tutaj o tego, mogę powiedzieć? Bo nie wiem, teraz jesteśmy całe szczęście na wizji, ale wiecie, jak skończymy nagrywać, to nie wiadomo, co mnie będzie czekać.
Możesz!
Ja nie wiem, jak on się nazywa do końca, bo ja już starałem się wymazać po prostu z pamięci, żeby tylko nie drażnić. To jest ten, jak on się nazywa?
No ale to jest twój crush, nie mój.
To jest jeden z dwóch z Brokeback Mountain. No, ten, co żyje.
Mam na imię Jake.
Właśnie nie jestem pewien. On ma imię Jake, rzeczywiście. Jake i on ma jakieś takie dziwne nazwisko. Gallagher, coś takiego. Widzicie to spojrzenie?
No i nic nie robię!
No dobra, no powiedziałem jeden przykład i teraz też musisz podać jakiś przykład.
Ja teraz muszę podać?
No musisz.
No to ja podaję przykład, skoro jesteśmy już w zagranicznych i tego się trzymamy, to ja podaję przykład Adam Driver.
O Boże, no tak, to jest jego ukochany, to prawda. I każdy film z nim chcę oglądać i za każdym razem jak chcę obejrzeć jakiś film z nim, czy pójść do kina, to ja nic nie mówię oczywiście. Nic nie mówię, nic mi nie przeszkadza, nie mam żadnego problemu.
To tak jak ja.
Mhm, oczywiście. A dziwię się właśnie, że nie obejrzeliśmy jeszcze ostatniego jego filmu.
Tego Formule 1?
Ferrari. Dlaczego jeszcze to się nie wydarzyło?
W ogóle mnie to nie interesuje.
Aż miłość nie jest aż taka mocna?
Nie, nie aż taka.
Nie, tylko taka powierzchowna.
Chociaż wiem, gdzie mieszka z żoną.
Dzień dobry, Grażynki.
Dzień dobry.
Szukam porady. Dlaczego mówi się oddawać kał? Komu się go oddaje i dlaczego trzeba jeszcze za to płacić w rachunkach? Czy jeśli wszystkie toalety w mieście są ze sobą połączone siecią kanalizacji, to czy siedząc na toalecie tak naprawdę nasze tyłki spotykają się ze sobą? Czy jest to taki internet dla nich? Czy ktoś prowadzi statystykę, ile tyłków spotyka się ze sobą jednocześnie? Pozdrawiam, Piotr z Polski Wschodnio-Zachodniej.
Pozdrawiamy Piotr i pozdrawiamy Polski Wschodnio-Zachodniej, oczywiście.
Oj, Piotr jest bardzo zainteresowany w tych tyłkach, widzę.
Ma obsesję.
Ma obsesję, może przygotowuje jakąś pracę na temat tyłków czy coś takiego.
Albo coś innego.
Może najpierw skupmy się na pierwszej części.
Mhm.
Dlaczego mówi się oddawać kał? No to wydaje mi się raczej takie oczywiste. No oddajesz go.
No po prostu go nie chcesz i go oddajesz, tak jak czasami oddaje się rzeczy, których się nie używa. Tak jak kał już nie używasz i go oddajesz.
No, oddajesz go w pewien sposób toalecie, powiedzmy, czy światu. Dobrze, przebrnęliśmy przez to. Dlaczego jeszcze trzeba zapłacić rachunki? No, to też jest dobre pytanie, ale właściwie chyba już za wszystko trzeba płacić rachunki.
Ja jestem przeciwny temu. To prawda. Nawet za streamingi, które się ogląda i tak się płaci rachunki, żeby oglądać kolejne reklamy w streamingach.
Więc w jakich streamingach masz na myśli?
No, że na przykład jest jakiś...
Jakieś patostreamy?
Nie, że filmy oglądasz i płacisz za portal VOD pieniądze, a i tak ci puszczają reklamę.
Bezczelność. Co za bezczelność.
No.
Dlaczego tak jest?
Ja wiem dlaczego.
Dla gówna psiego?
Dla gówna psiego.
No po prostu tak jest. No ale z drugiej strony może oddajemy kupsko niezłe, tak?
Kupsko, no.
Raz większe, raz mniejsze. No chyba powinniśmy w jakiś sposób za to zapłacić, co? Jest to w pewien sposób dobrobyt. No nie oszukujmy się. Ja wiem, że jesteśmy przyzwyczajeni do bieżącej wody i spłuczki i tym wszystkiego, ale jednak prawda jest taka, że nie wszyscy mogą z czegoś takiego korzystać.
To prawda.
Więc no jest to w jakiś sposób jak dla mnie uzasadnione, że mamy takie unowocześnienia, więc no trzeba za to zapłacić, no bo coś z tym się później dzieje, powiedzmy.
Ale mi się bardzo podoba ta wizja, że kanalizacja i siedzenie na klopie jest internetem dla naszych dup.
Mhm. Tak myślisz? Zgadzasz się z tym?
Tak, bardzo mi się podoba ta wizja i totalnie się z nią zgadzam.
Ja bym bardziej poszedł w kierunku telefonu, ale takiego głuchego. Wiesz, o co chodzi? Coś takiego jak są kubki na sznurek, czy coś takiego.
Plum!
Chociaż niektórzy mówią, że to też działa, nie wiem. Ponieważ dajesz pewien komunikat, zostawiasz go i ten komunikat idzie, no ale raczej nie wraca do ciebie żadna odpowiedź.
Robisz plum. Mhm. To prawda.
Co nie? Może czasami u niektórych wraca, ale nie wiem, czy ta odpowiedź jest pożądana, tak naprawdę.
Oby nie. Hejka naklejka, hejka.
Hejka.
Dlaczego użycie dezodorantów aerozolu rozpuszcza pianę w zamkniętej toalecie? Pozdrawiają z Krakowa Szymon, Olek i Kot Gucci.
Pozdrawiamy Krakowa, pozdrawiamy Szymon, pozdrawiamy Olek i Kot Gucci.
Pozdrawiamy. Ja widzę, że chłopcy tutaj jakieś eksperymenty chemiczne przeprowadzali. Ja nie wiem, o co chodzi za bardzo. Co? Co?
Jeszcze raz.
A dezodorant pianę, co?
Dlaczego użycie dezodorantu, dobra, w aerozolu, dotąd rozumiem, rozpuszcza pianę, dezodorant w aerozolu rozpuszcza pianę w zamkniętej toalecie.
Tak. Tak. Jaką pianę? Jaką pianę? Piana w zamkniętej toalecie? Kto ma pianę w zamkniętej toalecie?
Nic nie rozumiem.
To jest jakaś nowa moda?
I skąd to wiedzą, skoro ta toaleta jest zamknięta?
Jest zamknięta, więc skąd wiecie? Jesteście w środku? Jaka piana to jest?
Przecież on jest w aerozolu.
W toaletach są piany? Nie wiem, o co chodzi za bardzo, ale ja osobiście nie stosuję dezodorantów aerozolu.
Ja też. W aerozolu też nie.
To jest po prostu produkt nie dla mnie.
Ja tylko kulki.
Ja tylko kulki od wielu, wielu, wielu lat.
Mhm. Oj, od prawie zawsze.
Jestem team kulki, bawię się z tym świetnie.
Ja tak samo. Od kiedy są.
One są takie okrągłe, rolują się, są miłe, nie zostawiają za dużo zapachów, nie robią takiego chłodnego uczucia czy coś. Ja nie wiem, czy przypadkiem też te aerozole nie są takie chyba za bardzo eko, sreko, nie?
Eko. Mhm. Mhm.
Więc nie za bardzo. Co do piany, nie wiem, o jakiej pianie mówimy, ale ja ogólnie lubię pianę.
Ja lubię pianę, ja lubię pianę z matcha.
Może chodzi o jakąś piankę do golenia? Ale dlaczego pianka do golenia miała być w toalecie?
Nie wiem, nie rozumiem, co tam chłopcy robią w tym Krakowie.
To chyba nie na tym polega. No ale coś musimy odpowiedzieć?
No to odpowiedzieliśmy, że lubimy w kulce.
Okej. Hejo, hejo.
Hejo.
Pytań jest kilka.
No ładnie.
I z góry przepraszam za wtrążalanie więcej niż jednego, ale bez odpowiedzi na nie ja nie mogę jeść, nie mogę spać.
No kochana, od 15 kwietnia był przesłany ten mail, więc mam nadzieję, że jeszcze jesteś z nami.
<laughs> Czy żyjesz?
Pregunta numero uno. Właśnie skończyłem oglądać ostatni odcinek VOGULE Odpowiada i było tam dużo o ręcznikach. Moje pytanie brzmi, czy podręczniki, na przykład do języka polskiego, jak sama nazwa na to wskazuje, powinny być trzymane pod ręcznikiem?
No tak, no jakby funkcją podręczników jest to, że są jakby podstawką do ręczników.
Mhm.
Po to one są stworzone tak naprawdę i drukowane.
Drugą opcją jest to, iż zamysł tego słowotwórcy było to, że ta książka ma być zawsze pod ręką, tak?
Nie, na pewno nie.
Ale po co mamy mieć zawsze pod ręką podręcznik?
Podręcznik, jakby kogo to obchodzi.
Całe życie jesteśmy w szkole, jakiś fragment swojego życia i to wystarczy, no nie?
I tak za długo. No.
I niech będzie, że wtedy mamy ten podręcznik, który zawsze jest za gruby, pod ręką, ale co potem? Potem już powinien chyba zmienić nazwę.
Pytanie numer 2. Czy Agnieszka Fitkał-Perepeczko to incydent kałowy?
Co?
Fit to ty się nie śmiej tak, to ty wybierałeś te pytania, więc ja nie wiem w ogóle, co tutaj jest.
Pitkał! Ja już zapomniałem.
Czy to jest jakieś urządzenie losujące po prostu w tej głowie? Te piłeczki tam po prostu wypadają.
Ja już zapomniałem.
Okej. Swoją drogą o Agnieszce Fitkau-Perepeczko opowiadaliśmy całkiem niedawno w prasówce o jej urodzinach, więc warto, warto, warto.
W prasówce polecamy.
Fit to po obcemu wysportowana, zdrowa, zadbana, znacie angielski, a kał to kał.
Fit cow mogłoby oznaczać, że po prostu jest ten kał wysportowany, tak?
Tak, że to jest taki wąski balast po prostu.
To dlatego Fit Lovers zniknęli, bo po prostu Fit Cow ich pokonała, tak?
Fitkał i wyparła. Mhm.
Takie parcie było mocne, że aż po prostu spuściła to wszystko i poszło.
Tak.
Trzecie i zarazem ostatnie pytanie. Czy istnieje nazwisko Głośnopek, skoro cichopek, tak?
No.
To jest dobre pytanie.
To jest dobre pytanie, więc ja bym teraz chciał bardzo skierować to pytanie do naszych słuchaczek i słuchaczy. Prosimy roznieść swoje paluszki i wywiedzieć się po prostu. To jest misja.
Mhm.
Gdzie możemy znaleźć głośnopków?
Głośnopków.
Tak, musimy to poruszyć.
Chcemy z nimi zrobić wywiad.
Muchas gracias, señorita. Besoski. Darek z Londynu, ale też z Bielawy, Dolnośląskie. XX, sent from my iPhone, znacie angielski.
Pozdrawiamy Darek i pozdrawiamy Londynu i Bielawy też pozdrawiamy.
Tak. Nie wiem właściwie, czy odpowiedzieliśmy na jakieś pytanie, ale już Musimy iść dalej.
Hej, cześć i czołem, hej.
Hej.
Podczas porannego posiedzenia na tronie sprawdzałam pogodę i temperaturę, bo nigdy nie wiem, w co się ubrać. I dostałam olśnienia. Skąd oni wiedzą, jaka będzie pogoda? Czy meteorolodzy są innym odłamem wróżbitów? Czy może kulturalnie wysyłają maila albo SMS-a do słońca z pytaniem: hejka, daj znać, czy będzie świecić w przyszłym tygodniu? Jest to dla mnie niesamowitą zagadką, na którą chciałabym znać odpowiedź. Podobno madam jest pogodynką, więc liczę na jego pomoc w tym temacie. Pozdrawiam i całuskuję z obecnie deszczowej i zimnej Warszawy. Słońce ewidentnie ma dzisiaj focha. Wysłane z iPhone'a.
Pozdrawiamy osobę z iPhone'em.
Mhm. Z iPhone'em. Ciężko mi powiedzieć tak naprawdę, ponieważ ja raczej jestem takim obserwatorem pogodowym niż jakimś takim, tak, twórcą tych wszystkich prognoz.
Takim biernym bardziej.
Choć, no nie wiem, te SMS-y, co ślą meteorolodzy, pomyślałem sobie, że może tak być, może rzeczywiście odpalają EWBM i mesy.
SMS.
I po prostu to jakoś leci, tak? Jakoś się wytegesowuje. Ale jak to wygląda?
Powiem ci tak.
No.
Moja babcia, od kiedy tylko pamiętam, jeśli Lucille, jak przychodził temat pogody, programów pogodowych i tak dalej, to ona zawsze, od zawsze mówiła, co oni tam przepowiedzą.
Tak. Tak. Lucille. Mhm. Mm. Bo tylko to mówiła?
Co oni tam przepowiedzą.
I ten program się zaczynał i ona mówiła, co oni tam przepowiedzą?
Tak, co oznacza jakby przepowiadanie, tak, przyszłości. Czyli ona jakby bezpośrednio wskazywała, że to jest jakby część wróżbictwa.
Mhm.
Rozumiesz, o co mi chodzi?
Tak. A myślisz, że to działało na tych zasadach? Że to było takie zamierzone, to...
Tak. Tak, Lucille jest generację, właściwie dwie generacje starsza i starszych się trzeba słuchać, więc według mnie po prostu wróżbici to meteorolodzy, którzy nie mają tej pałeczki do zmieniania tych plansz z tyłu.
Tak. Dużo powiedziałeś, nie wszystko załapałem, ale ogólnie myślę, że mogę się zgodzić z tym.
Mhm. Tak.
Nie wyczułem tam żadnych niebezpiecznych jakichś takich stwierdzeń czy poglądów, więc myślę, że tak.
<laughs> Mhm.
No tak, właściwie to jest magia, to jest jakaś magia.
To jest magia.
To jest magia, zresztą od zawsze to powtarzaliśmy, mam wrażenie, że to są wróżki pogodowe.
Też mam takie wrażenie.
No to bo jak inaczej to wyjaśnić?
Mhm.
Nie da rady.
Coś tam pościemniają sobie na wizji i tyle.
Ale w ogóle podoba mi się bardzo, że w związku z sytuacjami w Płocku oraz tym, że po prostu to relacjonujemy, jakoś to otworzyło w was chęć dzielenia się jakimiś tematami dookoła klozetowymi. Widzę, że po prostu
Tak. Otworzyliśmy pewne wrota.
kolejny mur został przebity, więc właściwie tak trzymać.
Droga redakcjo, nie daje mi spokoju pewna sprawa. Czy dzielnica Lublina, Wieniawa, została nazwana po naszej kochanej Julii? Jestem rozdrażniona niewiedzą.
Kochane emerytki, proszę rozważcie mój problem, odpowiadając na pytanie. Pozdrawiam, zaciekawiona, zmartwiona i cierpiąca mieszkanka miasta Lublin. PS. Co następne? Dzielnica Smaszcz, Kurzopki, a może patriotycznie Palikot lub Kozidrak? Co na ten temat sądzicie?
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy oczywiście cały...
Cały Lublin. Pierwsze, co mi przyszło do głowy, to czy to właśnie Beata pisze?
Tak. Beata do nas napisała w sprawie Wieniawy.
Beata w sprawie Wieniawy. No a to nie jest tak trochę, że Wieniawa przyjęła nazwisko po części Lublinu?
No chyba żartujesz. No ma tyle follow,
Nie? Ale, no tak, no ale myślę,
że jak coś, to Lublin przyjął po niej.
że
Ona jest wieczna. Ona była zawsze.
nawet jak jej nie było.
Nawet jak jej nie było, to ona zawsze była.
No w sumie nawet jak jej nie było, no to jakaś część jej rodzicielstwa nosiła to nazwisko już tak ewidentnie.
Tak.
Nie jest to nazwisko wzięte z nieba, więc może coś w tym jest tak naprawdę.
Ewidentnie. Mnie bardziej zastanawia, o co chodzi, dlaczego tutaj jest takie, bo tutaj był taki fragment.
Mhm.
Jestem rozdrażniona niewiedzą i dlaczego Beata Kozidrak jest rozdrażniona Julią Wieniawą.
Aż tak. Mhm. Po prostu, no wiesz, no nie, ja bym się nie skupiał na tej Wieniawie, tylko po prostu właśnie rozdrażniona tą niewiedzą, tak, ponieważ jest blisko związana z tym miastem, urodziła się w nim, już swoje przeżyła i wyobraź sobie, że przez, no nie wiem, blisko 50 lat cały czas zastanawiasz się nad tym i nie ma odpowiedzi, więc może po prostu ulżyjmy i powiedzmy tak.
Co ona jej zrobiła, ta Wieniawa, ta siksa młoda? Dramat. Tak. Tak, odpowiedź brzmi tak.
Hejo, hejo, kochane seniorki, emerytki i królowe stylu i szyku, to o nas.
Ejo.
Od dłuższego czasu nurtuje mnie pewna kwestia. Sprawa jest dość delikatna.
Mhm. Domyślam się.
Otóż, czy wszystkim nam znana i uwielbiana folia bąbelkowa, w którą pakuje się paczki, jest tak naprawdę zrobiona z bąbelków? Wydaje mi się, że to nie może być przypadkowa zbieżność. Czy to oznacza, że gdzieś na świecie znajduje się fabryka folii bąbelkowej, w której robi się o ten oto produkt prosto z naszych biednych bąbelków?
Mhm, mhm.
Jeśli tak, to czyich? Bąbelka Andziaks, Lil Masti, a może jeszcze innych sławnych osobistości?
Mm. Mm.
Co zrobiłeś? Wybuchłeś.
Ośmiorniczka, którą przywiozłem z Bermud, wybuchła i kulki się rozsypały wszędzie.
Zamknij drzwi do tego pokoju, bo koty zaraz tu wejdą i zjedzą te kulki.
Takie kulki.
Nie jedz tego.
Korci trochę.
Są ładne.
Są bardzo ładne. Zobaczcie, jakie są ładne. Takie różne kolorki mają i są mięciutkie.
Nie jedz tego.
Czy to jest bubble tea?
To nie jest bubble tea.
Co, na czym skończyłeś?
Na tym, że czy to jest ten, czy bąbelka Andziak, Lil Masti, a może jeszcze innych sławnych osobistości.
Bąbelka.
OMG! To się wydało teraz.
W tym momencie, gdy to pytanie było.
I Dobra, to teraz dokończę jeszcze i dokończymy.
Teraz się zacząłem bać.
I najważniejsze, kto tym wszystkim kieruje. Pozdrawiam was serdecznie, Alcia i jej z lekka otyły króliczek o imieniu Pietra, prosto z gorącego Wrocławia, wysłano ze słania.
Pozdrawiamy Alcia i pozdrawiamy Pietra.
Pozdrawiamy, no ale dla tego króliczka to trzeba jakąś, nie wiem, jakąś dietę, czy jakieś te kółeczko, żeby się kręciło, czy coś.
Dieta. Fitkał. <laughs>
No kochana, no musisz zadbać o to, no to nie może tak być.
No dobra, ale bąbelki.
Bąbelki. Czy to też jest z dzieciątków?
Ja się boję, że tak.
To też jest z dzieciątków, myślisz?
Ja się boję, że tak.
Znaczy, z tego, co ja się orientuję, to dzieciątki, bąbelki, tak?
No.
To ich główny target wytwórczy to są nadal parówki, tak?
Tak.
Więc podejrzewam, że jakieś części, jakieś odpady, może skóra? Nie wiem do końca, nie znam się na tym. Może rzeczywiście iść na tę folię. Może tak być, ale z drugiej strony nie jestem twórcą foliowym, nie jestem foliarzem. Tutaj bardziej chyba w kierunku właśnie tych tutaj oto pań ekspertek.
To trzeba Edyty się zapytać. Albo Dody.
Nie wykluczam tego natomiast, nie wykluczam. Swego czasu lubiłem sobie podziurawić te bąbelki.
Ja też. To jest odstresowujące.
O, zawsze, czasami jak się trafi coś takiego, no to tam pikniesz sobie, no bo dlaczego nie? Czy miałbym coś przeciwko temu? Nie. No wiesz, jest target, jest podaż.
Jest podaż, jest popyt, jest coś tam, jest coś tam.
Dokładnie. Coś tam, coś tam i jest bąbelek też taki na przykład, o.
I coś tam, coś tam ogólnie.
Hej, gołąbeczki.
Hej!
Ostatnio w prasówce przeczytaliście odpowiedź Dagmary do Edzi, żeby puknęła się w łeb.
Mhm.
Mam pytanie, co to dokładnie znaczy? Moja sąsiadka ostatnio też tak do mnie krzyknęła, kiedy poprosiłam ją o nieobgadywanie mnie i mojej rodziny pod blokiem.
Jejku.
Jaka drama!
Ale bycza! Mówisz sąsiadce, proszę nie obgadywać mnie i mojej rodziny, a ta mówi, puknij się w łeb.
Ona puknij się w łeb.
No po prostu w głowie się to nie mieści, we łbie.
Czy to jest jakieś zaklęcie na zanik pamięci? Boję się, bo po tamtym wydarzeniu rzeczywiście za jej namową puknęłam się w mój durny łeb, ale nie zauważyłam żadnych zmian. Czy one nadejdą w konkretnym czasie, czy może jest jakaś specjalna metoda pukania w łeb, o której nie wiem? Pozdrawiam i całuję, Alicja.
PS. Mój piesek Lucy pozdrawia myszę i rybę.
Pozdrawiamy Alicję i pozdrawiamy też Lucy oczywiście.
No, chociaż jestem trochę urażony, że Lucy nas nie pozdrawia.
To prawda, jest to trochę niezręczne.
No dobra, okej, no pozostawię to bez komentarza większego.
Ale no już jakby dokładnie, dokładnie. A co do samej sprawy, no to ja jestem przede wszystkim, powiem, że jestem rozdrażniona, nawiązując do poprzedniej treści Beaty Kozidrak, tym, że my nie znamy tutaj szczegółów tej dramy.
Puknij się w łeb.
Że tutaj była jakaś drama, która nas ominęła.
Tak. O co gadała sąsiadka?
Tak.
Ja myślę, że wszyscy powinniśmy o tym wiedzieć, skoro już temat jest rozpoczęty.
Oczywiście, że tak.
Masz jakieś doświadczenie w pukaniu się w łeb? Chyba masz, bo masz tutaj jakąś bliznę, co nie?
Mam... <laughs> Ale no tak.
No, to opowiedz.
Pukanie się w łeb. Ale o czym mam powiedzieć?
Ja już nie wiem, co się dzieje, gdzie jestem?
No ja uważam, że pukanie się w łeb trzeba bardzo ostrożnie, ponieważ nie wolno za dużych wstrząsów, wiecie, żeby tam nie było wstrząsu mózgu, jakichś innych poważniejszych spraw. Trzeba uważać z tym pukaniem w łeb. Jeśli robić, to tak robić po prostu tak, wiecie, symbolicznie, a nie jakoś tak bardzo fizycznie.
Czyli bardziej psychicznie niż fizycznie?
Bardziej psychicznie niż fizycznie, tak, to zdecydowanie ja tak uważam.
A ja myślę, że jeżeli ktoś ci powie, puknij się w łeb, to nie powinnaś tego robić po prostu.
To powiedz mu spier papier.
Dokładnie, sam się puknij w ten głupi łeb i po prostu spadaj na szczaw, bo dlaczego ja mam się pukać w łeb? Bo ty mi mówisz, że ja mam się pukać w łeb?
Tak, dokładnie.
A co ty sobie myślisz? To jest mój łeb i ja będę robić z nim co chcę i ty nie będziesz mówić, co ja mam robić ze swoim łbem.
Dokładnie tak.
Więc myślę, że to rozwiązuje wszelkie problemy. Po prostu nie pukajmy się w łeb. Chyba że chcemy się puknąć w łeb. Ale czy rzeczywiście jest potrzeba pukania się w łeb?
Ale z rozwagą. Może jak jest się dzięciołem na przykład.
Czy to daje jakieś korzyści? No ale to pukasz łbem chyba wtedy bardziej.
No ale to pukasz też się w łeb, tak? No bo pukasz łbem, ale łeb też jest puknięty. Pomyśl o dzięciołach.
Ciężko powiedzieć.
Witam was, moi mili, bardzo serdecznie. Witamy.
Witamy.
Przychodzę z dość ważnym dla mnie tematem. Chyba jak większość z nas, świeżutki chlebek czy bułeczka jest powodem, dla którego warto żyć. Jestem wegetarianką od dawna, więc ubóstwiam wręcz kanapeczki z serkiem, warzywkami i takie tam, no rozumiecie. Aż dzisiaj, przechodząc obok pewnej piekarni, sama nie wiem, co o tym myśleć, był wielki napis. Pieczemy z sercem. Ale jak to? Z czyim sercem? Kurzym, wieprzowym, a może ludzkim? I czy wszystkie wyroby piekarnicze z tym mięsnym dodatkiem? Czy ta piekarnia zdradziła właśnie sekret wszystkich piekarni świata, których receptury na pieczywo były ściśle tajne? Czy w każdym chlebie jest czyjeś serce? Pomocy, chłopaki. Bez pieczywka nie mam co jeść na śniadanie. Pozdrawiam serdecznie. Ola z Warszawy.
Pozdrawiamy Ola i pozdrawiamy Warszawę.
Pozdrawiamy. No, wstrząsająca jest to informacja.
Ja nie wiedziałem, nie zdawałem sobie sprawy.
Ja jestem trochę zaskoczony, szczerze mówiąc, że nie zadzwoniłaś na policję.
Tak, bo to nie są przelewki.
Bo trzeba reagować, naprawdę. Trzeba reagować, jak coś się takiego dzieje.
Oczywiście, nie można takiej znieczulicy uprawiać, tak.
Dokładnie tak. Nie jestem piekarzem, ponieważ nie lubię wstawać rano.
A twoje nazwisko trochę na to wskazuje.
Może i tak,
Ja bym jeszcze zwrócił uwagę na słowo pieczemy, tak? Bo to jest piecze i my.
Mhm.
Także nas piecze coś z sercem. Także dodatkowo jeszcze tutaj jest jakiś faktor, którego nie do końca rozumiem. Chodzi tutaj o to, że boli kogoś serce, na przykład, że piecze my serce. Trzeba jakoś to rozłożyć, tak? I jakoś to spróbować ogarnąć.
Ale kombinuje, nie? Naprawdę stara się jak tam może, żeby jeszcze tutaj utrudnić tę całą sytuację.
No ale no, staram się rozwikłać.
Wiem, tego wymaga praca. To jest nasza praca.
Dokładnie, dokładnie.
Ja nie mam z tym problemu specjalnego.
Że z sercem?
Tak.
Ja nie lubię. Kiedyś jadłem serce, jakieś nie wątrobę, tylko serce i było okropne.
No dobra, no ale jeżeli to wpływa na chrupkość i smaczność pieczywka, a jednocześnie nie jesz tego, przynajmniej nie zdajesz sobie z tego sprawy, no nie jest to jakimś głównym składnikiem, to czy to jest problem? Czy jeżeli to serce miałoby zostać zabrane i to spowodowałoby, że to pieczywo byłoby takie po prostu czerstwe albo jakieś takie nigdy nie chrupiące. Chcielibyśmy takiego pieczywa? Więc może po prostu zostawmy te serce i już spuśćmy na to kurtynę milczenia.
Pal 6. Pal 7 nawet.
Jeżeli taka jest konieczność, to cieszmy się po prostu, że to nie jest nasze serce. Hej, seniorki.
Hej.
Dzisiaj słuchając Madonny, czyli tej słynnej pijącej krew dzieci piosenkarki, zobaczyłem, że ona ma album Madame X. I bardzo mnie to zaintrygowało, że wspomniała w tytule albumu o Madamie. Tylko problem pojawia się, gdy zauważamy dwie dodatkowe literki E i X. Pytanie, czy Madonna daje nam przekaz, że Madame to jej ex? I jeżeli tak, to czemu nic o tym nie wiedzieliśmy? Jak to się nie wydało? Choć jak mam być szczery, to w sumie się cieszę, że Madame jest z Patrysiem, a nie jakąś satanistką. <laughs> Pozdrowionka, słuchając już teraz Bjork, Lucek z Grodziska, sent from Grzejnik.
Pozdrawiamy Lucek i pozdrawiamy Grodziska oczywiście. No to tłumacz się, no bo ja też, wiesz, nie wiedziałem, nie znałem cię od tej strony.
No dobra, no potwierdzam. Tak.
Potwierdzasz to?
Tak, potwierdzam to. No i po prostu nikt wcześniej o to nie pytał, szczerze mówiąc. Czekaliśmy wszyscy na Lucka aż to już kilka dobrych lat, aż ktoś się tym zainteresuje, ale z drugiej strony to sam nie jest ta płyta, no ale z drugiej strony to też jest zrozumiałe, nie?
Aha. I to o tobie jest ta płyta, tak?
Że musieliśmy czekać tyle lat. No jednak jesteśmy, bym powiedział, ja i pani Madonna na takim, no tak poza głównym nurtem raczej, myślę. No i też w pewien sposób to było takie zaszyfrowane, przyznam.
Tak, tak, był tam szyfr.
To była pewnego rodzaju
Trochę tak jak pieczemy, prawda?
taka zagadka, krzyżówka, czy sudoku, jak kto tam woli to nazwać.
Krzyżówka.
No brawo, Lucek, udało ci się, po prostu masz nas, no. Wygrałeś. Wygrałeś w życie.
Dziękujemy Wam bardzo za dzisiejszą porcję pytań i za to, że byliście z nami. Czekamy na Wasze kolejne pytania. Przypominamy adres mailowy vogulepoland@gmail.com. Wysyłajcie tam, my je będziemy zbierać i później nagramy odcinek, więc będziecie tak jakby częścią Vogule Poland.
Fame dojebany.
Pozdrawiamy, dziękujemy i życzymy wesołych świąt.
Pa. Hejka!
Hejka!
Dziękujemy!
Dziękujemy!
A teraz klikacie dalej w następne wideo.
I dajecie nam suba i tutaj macie taki push the button i robicie to w tym momencie.
Koniec tematu.
Do roboty.